O, ile śniegu. O, a ja idę tam. Zaraz wam pokażę, jaki jest widok. W zimie to się nie chce trenować, nie chce się biegać. Ja to wszystko rozumiem. Ale teraz? Teraz? Patrzcie, jak świat teraz wygląda. No teraz nawet największym leniom albo osobom, które nie szczególnie lubią aktywność fizyczną, nawet im teraz się chce. I ja polecam, żeby wykorzystać tą chwilową motywację. Co prawda z motywacją, wiecie jak jest z motywacją. Puk, puk, kto tam? Motywacja. O, to wpadaj, zaparzę ci kawy, herbaty. Nie, nie, ja tylko na chwilę. I właśnie tak to z motywacją jest. Ona teraz przyjdzie, później zniknie, ale jak sobie wprowadzimy nawyk, coś porobimy i zacznie się nam podobać aktywność fizyczna, to łatwiej będzie wytrwać. A teraz jest marzec, jak ktoś zacznie teraz, to naprawdę do wakacji może zrobić fajną formę. Nie tylko brzuszek i bicki, ale kondycję, sprawność, zdrówko i radochę z aktywnego stylu życia. Także polecam, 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 polecam coś zacząć i coś robić.